Witam Was serdecznie. Ostatnio na internecie zobaczyłam taką ofertę, ofertę od firmy, która proponuje usługę ozonowania powietrza w domach, mieszkaniach, w pomieszczeniach biurowych, żeby powietrze oczyścić od wirusów, od nieprzyjemnych zapachów. No jest też wspomniane oczywiście o tym, że można oczyścić powietrze z wirusa COVID dziewiętnaście, co zresztą jest prawdą, że rzeczywiście ozonowanie zabija wszystkie wirusy, wszystkie zarazki, które w powietrzu się znajdują. Pomyślałam wtedy, że warto chyba Państwu przybliżyć też ten temat, bo niekoniecznie musimy korzystać z usług takich firm, a możemy to zrobić w domu samodzielnie, mając po prostu odpowiednie do tego urządzenie. Bo taka usługa, no dlaczego nie, też skorzystać można, ale na przykład za godzinę pracy w naszym domu, w naszym mieszkaniu, no to trzeba zapłacić ze sto złotych. A jeżeli chcemy wyozonować całe mieszkanie, no to może być trzysta, czasami pięćset złotych. A jeżeli ktoś ma duży dom, to nawet jednorazowe ozonowanie to jest tysiąc złotych, no to jest ogromny wydatek. I jeszcze jeżeli chodzi o jakieś firmy, jakieś biura, no to jak najbardziej. Ale w domu możemy to zrobić znacznie tańszym kosztem. Mało tego, wyozonowanie pomieszczenia jednorazowo, no to nie załatwia sprawę na całe życie. Dlatego warto mieć u siebie w domu pewne urządzenie. Ja Wam dzisiaj o nim będę mówić, o takim moim urządzeniu. Pokażę Wam później, opowiem o nim, które nam pomoże oczyścić powietrze z wirusów, z grzybów, z roztoczy, też nieprzyjemne zapachy usunąć i tak dalej. Ale pomyślałam też, że może ogólnie ten temat nie do końca jeszcze jest znany i warto na nim się skupić troszeczkę dokładniej, mówiąc też o pewnych zasadach bezpieczeństwa w stosowaniu takich urządzeń we własnym domu. Myślę, że nie trzeba Państwa przekonywać, że oczyszczać powietrze trzeba. I nie tylko na zewnątrz ono jest zanieczyszczone, ono jest tak samo zanieczyszczone w naszych domach, w naszych mieszkaniach. W ostatnim czasie ta kwarantanna spowodowała, że więcej czasu spędzamy w domu wszyscy razem. I pomieszczenia mamy mocno ogrzewane, akurat jest sezon grzewczy i słabo wietrzymy te pomieszczenia. Czasami boimy się, że się przeziębimy, czasami oszczędzamy, no bo przecież wywietrzymy, będzie zimno, znowu trzeba mocniej grzać. I to powoduje, że koncentracja wirusów i bakterii w powietrzu jest bardzo duża. I to bardzo niekorzystnie na nas wpływa, bo ogólnie trzeba zrozumieć, że wirusy, bakterie znajdują się wokół nas, znajdują się w nas i to jest normalne. My żyjemy z nimi, można tak powiedzieć, w symbiozie. Są nam potrzebne. Bakterie nam są potrzebne do prawidłowej pracy naszego organizmu, biorą udział w niektórych funkcjach naszego organizmu. Wirusy też nam potrzebne do mobilizacji układu immunologicznego między innymi. Natomiast kiedy tych wirusów i bakterii w wydychanym nami powietrzu jest dużo i dużo ludzi przebywa w pomieszczeniu, to ta koncentracja tych zarazków na tyle wzrasta, że nasz układ immunologiczny nie zawsze z tym sobie radzi. A szczególnie kiedy mamy ogólnie brak ruchu, brak świeżego powietrza, brak słoneczka, no to układ immunologiczny po prostu nam siada. I ten wzrost zanieczyszczenia powietrza powoduje, że z różnych urządzeń do oczyszczania trzeba korzystać. Takie urządzenia nazywają się generatory ozonu. Co to w ogóle jest ten ozon? To jest pewna odmiana tlenu. Wiadomo, że tlen, którym my oddychamy, to jest tlen tak zwany dwuatomowy. Natomiast ten tlen, który będzie się składał z trzech atomów, to już będzie ozon. No i właśnie ta funkcja ozonu, że on łączy się z toksycznymi związkami, neutralizując ich, dla naszego organizmu jest mega fajny. I dodatkowo ozon, który na przykład tam w górnych warstwach atmosfery się znajduje, to on chroni nas od szkodliwego promieniowania U V. Natomiast jak do powietrza, ze względu na to nasze funkcjonowanie, dostaje się ogromna ilość tych związków toksycznych i ozon rozpada się w tych e, wszystkich reakcjach chemicznych, no to tworzy się nam ta dziura ozonowa, o której tak dużo się mówi. Po prostu tego ozonu w tych górnych warstwach staje się coraz mniej, a to znaczy słońce staje się dla nas coraz bardziej niebezpieczne. Ale oczywiście ten ozon, który jest w dolnych warstwach tuż przy ziemi, on dla naszego organizmu jest bardzo niebezpieczny i on powstaje ze związków azotu i różnych lotnych substancji organicznych, co jest związane z aktywnością przemysłową i komunikacyjną. Także ozon, w zależności od tego, gdzie się znajduje, w jakich warstwach atmosfery, może nam albo pomagać, albo może nam szkodzić. Natomiast ludzkość już bardzo dawno nauczyła się też ozon wykorzystywać na swoją korzyść. I na przykład, w jaki sposób to można zrobić? Dla porównania, zobaczcie, działanie bakteriobójcze ozonu jest pięćdziesiąt razy skuteczniejsze i trzy tysiące razy szybsze niż działanie chloru, jeżeli chodzi o oczyszczanie, dezynfekcję wody. Ale ozonować można nie tylko wodę, można wodę, powietrze, przedmioty i jedzenie i tak dalej, i tak dalej. Bakteriobójcze działanie ozonu jest wykorzystywane w medycynie, w kosmetologii, w stomatologii i może ktoś z Państwa już jakieś zabiegi ozonoterapii w swoim życiu stosował. Jeżeli tak, napiszcie bardzo proszę w komentarzach. Wykorzystuje się najczęściej do leczenia przewlekłych chorób skóry, grzybicy, infekcji bakteryjnych, trudno gojących się ran, owrzodzeń, do leczenia półpaśca. Ze względu na to, że zabija drobnoustroje, niszcząc strukturę ich błon komórkowych. W medycynie też wykorzystuje się do dezynfekcji pomieszczeń w szpitalach, na salach operacyjnych, w różnych placówkach medycznych. Dodatkowo nie tylko dezynfikuje to powietrze, a jeszcze go odświeża. I co jest bardzo istotne, nie po prostu maskuje nieprzyjemne zapachy, a rzeczywiście te zapachy usuwa poprzez te różne chemiczne reakcje, które zachodzą przy kontakcie ozonu z powietrzem i z różnymi zanieczyszczeniami, które się tam znajdują. To właśnie powinni uwzględnić palacze, osoby, które palą we własnym domu. Jasna sprawa, że tu warto byłoby powiedzieć, że trzeba rzucić palenie, bo palenie szkodzi. No ale wiemy, jak to jest, jak trudno czasami zwalczyć ten nałóg i dlatego trzeba pamiętać, że jeżeli ktoś w domu pali, to mało tego, że ozonator pomoże usunąć ten nieprzyjemny zapach, którym później no, pachnie wszystko, ściany, meble, ubrania, zasłony. To trzeba po prostu usunąć, ale nie tylko chodzi o zapach, chodzi jeszcze o te związki rakotwórcze, które są w tym powietrzu na skutek palenia. I te związki też ozon potrafi zneutralizować. Bardzo często też takie związki trujące są w powietrzu po remoncie. Nieważne, jakie teraz są farby, bo czasami możemy przeczytać na opakowaniu, że teraz są farby, które już nie śmierdzą, które już nie są aż tak szkodliwe. Ale wiecie Państwo, jak to jest. Nie aż tak szkodliwa farba, nie aż tak szkodliwe nowe meble, które też śmierdzą, nie aż tak szkodliwe te wszystkie wykładziny i tak dalej, ale to wszystko, te związki, które się uletniają, później zatruwają nasz organizm. Ja wiem, że czasami jak przychodzę na takie sale wykładowe, teraz bardzo dużo nowych tych sal, biurowce powstały i te nowe pomieszczenia, one mają taki specyficzny zapach. I te, ten cały ten linoleum, te, te wszystkie jakieś no, sztuczne tworzywa, które są wykorzystywane, one cały czas, można powiedzieć, tą chemią promieniują. I nawet eksperci mówią, że czasami do dwóch lat i dłużej uwalniają się te toksyczne związki. Jak to usunąć możemy? Czasami wyczuwamy zapach, a czasami nie, a związki toksyczne są. I ozonator pomoże je wyłapać i z naszych pomieszczeń usunąć. Oczywiście przy zagrzybieniu pomieszczeń. Trzeba po prostu pamiętać, jak te grzyby są dla nas niebezpieczne. I nie da się tylko ozonatorem tu niestety sobie pomóc, bo ozonowanie pomoże wyłapać te zarodniki grzybów, które ulatniają się w powietrzu. I przez jakiś czas, tam parę dni będzie spokój. Ale jeżeli grzybnia gdzieś tam w ścianie nam została, to za chwilę naprodukuje znowu tego grzyba i znowu on będzie ulatniał się w powietrzu. Także z grzybicą no, trzeba zrobić, jeżeli jest zagrzybione pomieszczenie, trzeba zrobić porządek, ale i tak trzeba wiedzieć, że trzeba stosować ozonowanie, jeżeli były jakieś meble, jeżeli były jakieś ubrania, jeżeli były jakieś rzeczy w pomieszczeniu, gdzie grzyb się pojawił, to je wszystkie trzeba wyozonować, żeby zarodniki grzyba po prostu zniszczyć. Ale czasami nie trzeba mieć aż takiego grzyba, czasami trzeba zrobić ozonowanie profilaktyczne w pomieszczeniach, które u nas są takie wilgotne i można powiedzieć narażone na pojawienie się grzybów na ścianach, na przykład łazienki albo jakieś pralni, bo kiedy jest taka pogoda jak teraz, kiedy za oknem jest mokro, kiedy leje deszcz, no to pranie gdzie suszymy? No suszymy to pranie w pomieszczeniach, ta wilgoć jest podwyższona i jeżeli my w ogóle nie odświeżamy, nie oczyszczamy, nie ozonujemy nasze pomieszczenie, no to takie zagrożenie powstania jakiegoś grzyba troszeczkę nam wzrasta. I teraz, gdzie jeszcze możemy wykorzystać? Oczywiście do ozonowania piwnic, do usuwania tego brzydkiego zapachu, do oczyszczania z różnych zarazków, ale nie tylko. Na przykład ja Wam pokażę to moje bardzo fajne urządzenie, które bardzo lubię, bardzo proste i jeżeli Państwo będziecie chcieli takie właśnie mieć, to możecie go kupić w sklepie Moc Soków, tak się nazywa sklep internetowy, sobie spokojnie znajdziecie to urządzenie, oni tam mają kilka wersji. Ta jest według mnie najlepsza i mało tego, że ma takie wielofunkcyjne działanie, ale o tym działaniu to Wam jeszcze powiem, to oprócz tego, że oczyszcza ogólnie powietrze w pomieszczeniu, można jeszcze na przykład oczyścić, zdezynfekować lodówkę. Nie każde urządzenie to potrafi, bo na przykład tu jest dodatkowo jeszcze, bo to jest urządzenie, którym można ozonować też warzywa, można ozonować mięso, można ozonować suche pokarmy, takie jak kasze, ale o tym w innym filmiku Wam powiem. I do tego jest taka rureczka i dzięki tej rurce można właśnie wyozonować sobie różne inne rzeczy, tak jak zrobić dezynfekcję lodówki. Tu trzeba po prostu wstawić tą rurkę. Ona używa się do... tylko prawą ręką, bo jestem <laughs> praworęczna. Ona się używa, ta, ta rureczka, właśnie do ozonowania warzyw i owoców i nie każde urządzenie będzie je posiadało, dlatego zwróćcie uwagę, no to będzie końcóweczka nam niepotrzebna, natomiast taką rurkę wsadzamy wtedy do lodówki, zamykamy szczelnie lodówkę, włączamy nasze urządzenie i możemy je ozonować. Bardzo proste, bardzo fajne. Dodatkowo zwrócić uwagę powinni na takie urządzenia do ozonowania osoby, które mają alergię, szczególnie alergię na roztocza. Bardzo fajnie można podłączyć takie urządzenie w mieszkaniu, rozrzucić pościel, nie zaścielić, tylko właśnie rozrzucić, żeby wyozonować całe pomieszczenie, całą tą pościel, pozabijać wszystkie zarazki. Można też ozonować osobno pościel, zamieścić ją, włożyć ją do takiego worka foliowego, właśnie włożyć tam taką rureczkę do tego worka, włączyć ozonator i wyozonować całą pościel. Także dla alergików ja myślę, że to jest bardzo fajnie, że takie urządzenia w ogóle się pojawiły, powstały. Dokładnie to samo można zrobić z rzeczami w naszej garderobie. I bardzo fajnie to się sprawdza właśnie taki ozonator z taką rurką dla odkażania klimatyzacji w samochodzie. No, sami wiecie Państwo, że jeżeli chodzi o klimatyzację, czy to w domu, czy to w samochodach, ile tam się gromadzi różnego rodzaju zarazków, bakterii i grzybów. Jak często to oczyszczamy? Jak często jedziemy do warsztatu i mówimy, że chcę oczyścić swoją klimatyzację raz na jakiś tam czas, a zdajemy sobie sprawę, ile tam tego wszystkiego się gromadzi. Mając taki prosty i absolutnie niedrogi ozonator w domu, no to bardzo fajnie można sobie pomóc, można ten problem rozwiązać. Robimy to tyle razy, ile chcemy i kiedy chcemy.
Nie wydajemy przy tym dodatkowo pieniędzy. Natomiast na co trzeba zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o to, jak prawidłowo ten ozonator stosować, bo to jest też bardzo istotne. Osoby, które, które nigdy tego nie robiły, mogą po prostu nie być zorientowane, ale zasady bezpieczeństwa muszą być. Pamiętacie, co mówiliśmy z Wami, że ozonator, on niszczy błonę komórkową wszystkich drobnoustrojów, dlatego po prostu ich zabija. Ale na nasze komórki też będzie działał bardzo szkodliwe, może podrażniać nam błony śluzowe i dlatego na górne drogi oddechowe, na układ sercowo-naczyniowy człowieka działa bardzo źle. Może zaszkodzić, a szczególnie osobom na przykład, które mają astmę. Dlatego te zasady bezpieczeństwa są tak ważne. I zasada numer jeden, nie powinniśmy znajdować się w pomieszczeniu, gdzie taki ozonator pracuje. Także podłączamy sobie ozonator, to jest bardzo proste. Widzicie, tu, tu jest, są przyciski, włączamy, tylko ustawiamy sobie godzinkę i wychodzimy. Ile chcemy, żeby to było pół godziny lub godzinę, ale o tym teraz Wam powiem. I wychodzimy z pomieszczenia. Bardzo istotne, że to pomieszczenie trzeba uszczelnić. Taka szpara na dole bardzo często mamy w drzwiach, to trzeba tam coś podłożyć, żeby było szczelnie zamknięte pomieszczenie. W tym momencie okna nie otwieramy, żeby nasz ozon, który będzie wyprodukowany, zabił nam wszystko, wszystkie zarazki, oczyścił nam całe pomieszczenie. Natomiast nie zapominamy też o naszych pupilach, bo to, że my wiemy, że nam szkodzi, okej, ale ktoś może zapomnieć, że gdzieś tam na krzesełku, na fotelu śpi nam kotek lub piesek. Dlatego zwierzęta zabieramy, idziemy na spacer. Po spacerku jak wrócimy, no to wtedy już trzeba będzie bardzo dokładnie wywietrzyć pomieszczenie i na przykład jeżeli przez trzydzieści minut ozonowaliście pomieszczenie, to przez kolejne jakieś trzydzieści sześćdziesiąt minut trzeba go wywietrzyć. I nasze pomieszczenie będzie praktycznie sterylne. Będziemy mogli normalnie oddychać czystym, świeżym powietrzem. I teraz Wam powiem ile minut, ale szczególnie to jest ważne dla osób, które mają duże rodziny, dla osób, które mają dzieci, dla osób, które chorują, które mają różnego rodzaju alergie. I teraz jak często to robimy? Raz w tygodniu to jest absolutnie wystarczy, bo tak jak powiedziałam, pamiętajmy, że wirusy i bakterie są nam też potrzebne. Natomiast no też bakterie, te chorobotwórcze bakterie oczywiście zabijać trzeba. Dlatego jeżeli w rodzinie jest osoba chora, na przykład na COVID, tak jak teraz, no to jak najczęściej staramy się tą osobę wyizolować do jakiegoś innego pomieszczenia i ona tam biedna leży, oddycha cały czas. Fajnie by było co godzinę na te dziesięć piętnaście minut pomieszczenie przywietrzyć, ale fajnie by było też jeden raz dziennie wyozonować i ten nadmiar wirusów, który był, jest teraz już w wydychanym powietrzu, po prostu zabić, żeby ta osoba, która w tym pomieszczeniu się znajduje, osłabiona wirusem, chora, to jeszcze nie wdychała cały czas, tylko żeby wdychała to powietrze po prostu świeże. I jeszcze, jeżeli ktoś ma zagrzybione pomieszczenia, no to też na początku, jeżeli dopiero zaczynamy ozonować pomieszczenie, warto to zrobić przez dłuższy czas, przez godzinę, kilka dni z rzędu, żeby pozabijać te wszystkie zarodki grzyba, które się znajdują nam w powietrzu. I później raz w tygodniu już regularnie to robić, ale pamiętać oczywiście o tym, że grzyb trzeba usunąć i tu już będzie nam potrzebna e, taka pomoc jakichś profesjonalistów, którzy na tym się znają. Teraz jak wybrać właściwe urządzenie? Ja przyglądałam, co się dzieje na rynku, jakie są oferty i powiem Wam tak, teraz to naprawdę urządzenie zrobiło się bardzo popularne, a jak jest popularne, no to oczywiście jest bardzo dużo firm, które różne modele nam proponuje. I na co warto zwrócić uwagę? Warto zwrócić uwagę na różne parametry. Na przykład, do jak dużego pomieszczenia używa się takie urządzenie, do jakiego można, bo czasami pisze, że trzydzieści minut ozonowania wystarczy w pomieszczeniu dziesięć metrów kwadratowych. No to dziesięć metrów kwadratowych, no to można powiedzieć taka średni pokój w mieszkaniu. Ale jeżeli ktoś ma większe pomieszczenie, jeżeli ktoś ma dom i ma salon na przykład trzydzieści metrów, no to już to nie będzie się za bardzo nadawało, bo będzie to urządzenie po prostu za słabe. Także na to zwracajcie uwagę, co jest napisane. Ja na przykład dlatego mówię, że to polecam o, od całego serca, ze względu na to, że to jest dla pomieszczeń do pięćdziesięciu metrów. No to tak naprawdę nawet ja w swoim domu spokojnie mogę sobie wyozonować wszystkie pomieszczenia, a mamy taki salon otwarty na kuchnię i otwarty też na przedpokój. No ogólnie można powiedzieć, że osobne pomieszczenia ze względu na to, że połączone, no to tworzy się taka duża przestrzeń i ten ozonator akurat się nadaje. Dodatkowo zwróćcie uwagę, jaka jest moc. Moce mogą być różne. Mogą być czterysta miligramów produkowanego ozonu na godzinę, a mogą być tysiąc, mogą być czterdzieści tysięcy. No i teraz zobaczcie, kochani, jak czterdzieści tysięcy, no to zdajemy sobie sprawę, my do siebie do domu takiej mocy jak na przykład do sali operacyjnej w ogóle nie potrzebujemy. Wystarczy nam średnia jakaś moc, na przykład tysiąc miligramów na godzinę, no to to już jest super i to jest właśnie też to urządzenie, ale od tego, jaka jest moc, no zależy też jaka jest cena. I tą cenę trzeba też sobie wybierać, jasna sprawa, i patrząc na swój portfel, no bo nikt nie chce przepłacać, ale też dopasowaną taką adekwatną do naszych potrzeb. Ja patrzyłam, że takie urządzenia do użytku domowego czasami kosztują nawet sześć tysięcy. sześć tysięcy na, do takiego urządzenia domowego nie ma potrzeby, bo znacznie taniej Po prostu tak jak mówię, tak jak napisałam, adekwatnie do własnych potrzeb, co my chcemy zrobić, znacznie taniej można sobie znaleźć takie urządzenie. Już od osiemdziesięciu złotych urządzenia są, ale uwaga, znowu takie, im tańsze urządzenia, no tym będzie mniejsza moc, to jest raz. Także na tą moc zwracamy uwagę. Ale też zależy od tego, jakie funkcje to urządzenie pełni, bo są urządzenia tak zwane te właśnie płytkowe, które mogą oczyszczać tylko i wyłącznie ozonować powietrze. Już nie da się wyozonować na przykład klimatyzacja w samochodzie, już nie da się wyozonować jakieś warzywa, owoce, nie nadaje się do ozonowania wody. A są urządzenia, które się nadają tylko do ozonowania wody, a do ozonowania pomieszczeń to już będą za słabe. Także z tym, z tego powodu też wynika ta różnica w cenie. Patrzcie na to uważnie, żeby nie okazało się, że chcieliście Państwo ozonować powietrze, a macie urządzenie, które no po prostu jest dlatego za słabe albo no ma zupełnie inne funkcje do spełnienia. I kolejna funkcja bardzo fajna, na przykład w tym urządzeniu ona jest, to jest jonizacja powietrza. O jonizacji ja Wam powiem w innym mm, nagraniu, bo to też warto zwrócić uwagę. W dwóch słowach, co to jest? To jest neutralizowanie szkodliwego wpływu tych wszystkich pól magnetycznych, które się tworzy, ten smog elektromagnetyczny, o którym cały czas mówimy. Teraz w domach, kiedy mamy nie jeden już komputer, no bo każdy na komputerze musi pracować lub się uczyć. Nie jedna komórka, bo każdy ma. Nie jedno urządzenie na pilota. To my mamy ten smog tak ogromny i on tak niszczy nasz układ immunologiczny, że powinniśmy też na to zwracać uwagę. I urządzenie, które ma taką funkcję jonizacji, nam pomoże chronić nasz organizm. Dlatego ja na przykład jestem bardzo zadowolona z tego urządzenia, można powiedzieć takie no, wielofunkcyjne, tu nawet trzy w jednym, a może nawet więcej, które można używać w domu w różnych sytuacjach i na różne sposoby. Aha, nie wiem, czy powiedziałam, czy zapomniałam, cena na przykład tego urządzenia gdzieś w granicach czterysta pięćdziesiąt złotych, ale możecie Państwo to zobaczyć na stronie właśnie Moc Soków. Możecie zobaczyć takie urządzenie lub jest jeszcze tam jakiś inny model, a jak chcecie konkretnie ten, to ja Wam link też zamieszczę w opisie pod tym wideo. Jeżeli tak samo jak ja uważacie Państwo, że warto mieć takie urządzenie w domu, to udostępnijcie proszę to nagranie innym osobom. Może one sprawią sobie taki prezent albo swoim bliskim na, na święta, czy to na urodziny, czy to na imieniny, żeby wspomagać swoje zdrowie. My niestety z Wami nie mamy wpływu na to, jaką mamy ekologię. My nie mamy wpływu na to, jakie mamy powietrze na zewnątrz. Ale możemy wpłynąć na to, jakim powietrzem w naszych domach i mieszkaniach będziemy oddychać my i będzie, będą oddychać nasze dzieci. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Stawiajcie lajka, jeżeli film Wam się podobał i do zobaczenia w kolejnych nagraniach. A jeżeli czegoś nie powiedziałam i chcielibyście dopytać, oczywiście jak zwykle piszcie w komentarzach. Z Wami była Natalia Samarec.